Piękna ziemia dolnośląska z piękną ziemią kaszubską. Myślę, że wiele programów zrodzi się tutaj dobrej współpracy. Nasze partnerstwo ma matkę chrzestną i ojca chrzestnego. Matką chrzestną naszego partnerstwa jest pani starosta Janina Kwiecień. Janinko, bardzo ci serdecznie dziękujemy, ponieważ powiat świdnicki ma podpisane partnerstwo z powiatem kaszubskim i pani starosta bardzo chciała, żeby również zaprzyjaźniły się gminy i to się stało. Porozumienie w gminie Świdnica, o podpisanie takie uroczyste odbędzie się trzydziestego pierwszego sierpnia podczas gminnych dożynek w miejscowości Krzyżowa. To historyczne miejsce. Przypomnę tylko, że dwunastego listopada tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku w tej miejscowości była msza pojednania, na której był obecny pan Tadeusz Mazowiecki i kanclerz Helmut Kohl. W tej chwili to jest obiekt Fundacji Krzyżowa i właśnie w tym obiekcie, pięknym obiekcie pałacowym podpiszemy umowę partnerską. Jureczku, bardzo Ci dziękuję za to, że wybrałeś gminę Świdnica. Wybierałeś w ciemno. Panie Przewodniczący, proszę przyjąć na Pana ręce podziękowanie dla całej Rady za podjęcie uchwały. Bardzo serdecznie dziękuję i chciałabym wręczyć taką pamiątkę dzisiejszego podpisania porozumienia na ręce Pana Burmistrza. Dziękuję Państwu.